Serwus. Dzisiaj jestem z Maciejem. Pewnie znacie tego typa.
Dzień dobry.
A jak nie, to tu macie do kliknięcia.
A to masz taki szeroki obiektyw, że to mnie widać też?
No pewnie, mordziu, ja mam tak szeroko, że szerzej nie da się. Jesteśmy w Gąsienicowej w ogóle.
No, warunki idealne.
Jest prawie lato, a nadal leży tam śniegu kupa. I idziemy na naszego polskiego Matterhorna. Co, na kawkę?
No, idziemy na kaweczkę.
Zaczniemy ten film jak trzeba?
Zaczniemy od kaweczki.
Kawą?
<laughs> Widzę, że dobre.
Kawusia w terenie to tak nie smakuje. W domu smakuje, ale tutaj mam wrażenie, powietrze jeszcze wzmaga jakiś smak. Tak wygląda jak dwóch, nie wiem, jak to nazwać. Nazwijmy to poważnie, operatorów.
Influencerów górskich. <laughs>
<laughs> Pójdzie na szlak, to już nigdzie nie dojdą. Fajnie w końcu pójść z kimś w góry, który ciągle też staje, przystaje i robi coś. Tak.
Większość czasu przystaje, a nie idzie, nie?
<laughs> Tak.
Do tego to się sprowadza. Jak to ma ładnie wyglądać, no to trzeba po prostu stanąć, no.
No trzeba, trzeba.
Nie, jakby idąc szybko, nie uchwycisz tego momentu fajnego.
Moi drodzy, idziemy po kawce już. Murowaniec z tyłu. Dobra, ułóżmy to wszystko. Jesteśmy z Maciejem w Dolinie Gąsienicowej. Tak naprawdę na hali Gąsienicowej, ale zaraz wejdziemy głębiej w dolinę. I celem dzisiejszej wycieczki jest wejście szlakiem turystycznym na Kościelec. Na Kościelcu szlakiem nie byłem 100 lat. Byłem na nim milion razy drogą wspinaczkową,
Tak? No tak, no ambitniejsze rzeczy robiłeś, no.
a pieszo to byłem, Boże, na początku mojej...
To gdzieś tego schodził pewnie stamtąd, nie? Pewnie szlak.
Tak, tylko schodzę z Kościelca, no.
No, no.
No i ten pierwszy etap tutaj od schroniska super, się idzie po takim równiutkim. No widok przepiękny, to w ogóle nie ma tematu. No Gąsienicowa, no co powiedzieć, no. Piękna sprawa. Jeżeli chodzi o sam Kościelec, to jest to góra, która jest relatywnie bardzo blisko na wyciągnięcie ręki, że tak powiem. Chodzi o to, że wyjście na tą górę nie stanowi problemu tego typu, że poświęcić na to trzeba cały dzień wyrypy dosłownie. Jest to blisko, po drodze mamy fantastyczne schronisko, fantastyczną Dolinę Gąsienicową, która jest znana chyba dosłownie wszystkim. Widoki z niej to zna chyba każdy, nawet osoba, która <laughs> chyba w Tatrach nie była zapytana o te domki na Gąsienicowej, pewnie będzie kojarzyć, o co chodzi. Więc dość popularne miejsce, ale nie tracące nigdy na uroku mimo tłumów i wiecznego jego odwiedzania. Wejście na Karb. Ruszamy z nad Czarnego Stawu Gąsienicowego i no, cała wycieczka do tej pory była dość łagodna. Teraz pierwsze takie ostrzejsze podejście, jeżeli chodzi o wejście na przełęcz Karb. Ale zanim jeszcze na przełęcz, to wcześniej oczywiście wejdziemy na Mały Kościelec. Co do samego podejścia, no to jest to dość stromy szlak poprowadzony kilkoma zakosami, który w pewnym momencie wchodzi do takiego żlebu, a w tym żlebie jest troszeczkę rozwalony, jest dużo ruchomych kamieni, idzie się mocno stromo i generalnie warto zachować w tym miejscu ciut więcej uwagi i ostrożności, bo jest stromo po prostu i sypko. Następnie wychodzimy na Mały Kościelec i tak naprawdę to tu rozpościera się bardzo fajny widok.
Przełęcz Karb jest takim pośrednim celem, ale jeżeli mam coś doradzać, jeżeli chodzi o miejsce, gdzie fajnie wybrać się na przykład na krótką wycieczkę, czyli dojście na przykład na sam mały Kościelec, to lepiej zostać sobie tutaj z pięknymi widokami, niż schodząc na przełęcz Karb i tam robić przerwę. Moim skromnym zdaniem polecam nawet odpocząć na małym Kościelcu i dopiero potem ruszyć na Kościelec, już nie zatrzymując się na przełęczy. Schodzimy na przełęcz Karb. Oczywiście widnieje tutaj taka sławetna dość tabliczka mówiąca o tym, że szlak, który za chwilę obierzemy, jest bardzo niebezpieczny. Może nie bardzo, ale jest to napisane po prostu, że jest niebezpieczny. I coś w tym na pewno jest. Mimo wszystko Kościelec nie taki straszny, jak go malują, ale za chwilę Wam tutaj wszystko opowiem.
Tu jest jakby, no, Tatry mają to coś w sobie.
Z Karbu ruszamy do góry. Początkowo szlak ułożony oczywiście z kamieni, bardzo przyjemnie się idzie. Doprowadza on nas tak naprawdę do tej głównej części Kościelca, więc mamy tam momentami dość wyrównany teren. I jak ten teren się taki równiejszy kończy, wychodzimy kawałek do góry i rozpoczynamy zakosy na Kościelcu. A rozpoczyna go się takim dość sławetnym miejscem, taką krótką rynienką, która przysparza wielu osobom troszeczkę problemów. Mamy tutaj kilkumetrową taką właśnie rynienkę, gdzie po prostu trzeba się chwilę powspinać. Nie stanowi ona jakiegoś dużego problemu, jeżeli to wszystko spokojnie sobie tam zaplanujemy i przejdziemy. Jest tam masa stopni i masa oczywiście chwytów. Nie wiem dlaczego, ale zawsze w takich miejscach następuje jakaś taka mała presja od innych turystów, no bo w to miejsce ewidentnie się korkuje. Sam Kościelec jest bardzo popularną górą i dużo ludzi tam chodzi generalnie. Więc tradycyjnie polecam przyjść tutaj dość wcześnie rano, by uniknąć tych zatorów. One się robią i do góry, i na dół. Kwestia dogadania się mniej więcej, kto teraz schodzi.
Po przejściu tej rynienki zaczynamy tak naprawdę wielkie zakosy po Kościelcu, bo po Kościelcu idzie się takimi cały czas zakosami, więc tak naprawdę nie drze się mocno do góry. Miejscami oczywiście idzie się mocno do góry, ale bardzo często idziemy po takim skosie, po takiej półce bardzo wygodnej i te skosiki pomieszane są z małymi, krótkimi elementami skalnymi, które nie stanowią większego problemu przez większość góry. Jest taki jeden wyjątkowy moment, czyli taki drugi, można powiedzieć, po tej rynience, gdzie jest troszeczkę trudniej. Idzie się takim mocno do góry momentem, gdzie jest on dość płytowy. Jest to takie poszarpana, ciężko to nazwać tak naprawdę, widzicie tutaj to na ujęciu. Jest to dość połogie miejsce, ale ono też potrafi przysporzyć troszeczkę problemów. Też trzeba się tam wspomóc oczywiście rękami, głową i nogami. <laughs> Do góry jeszcze jako tako, myślę, że w dół troszeczkę więcej to sprawia problemów, ale myślę, że na spokojnie każdy jest w stanie sobie z tym poradzić. I ostatni taki moment na Kościelcu to sama końcóweczka, samo wyjście na szczyt. Jest tam taki prożek skalny, gdzie też ponownie trzeba użyć rąk, ale dosłownie miejsce na 2-3 ruchy i wychodzi się to bardzo swobodnie. No i osiągamy wspomniany wierzchołek Kościelca. Jest to góra ciutę niższa od tego, co wokół nas otacza, więc widok może nie jest tak fantastyczny jak z gór wyższych, czyli towarzysząca tutaj niedaleko Świnica czy Kozi Wierch, bo Kościelec ciutkę niżej, więc ta panorama w stronę Słowacji jest dość ograniczona, ale pięknie widać Orlą Perć, Dolinę Gąsienicową, oczywiście jej obie odnogi, Kasprowy Wierch. No tutaj te widoki są naprawdę fascynujące i przepiękne. Sam wierzchołek nie jest za duży, więc problemem często bywa to, że jest tam dość tłumnie. Co tam, Macieju?
Przypomniałem się. Damian.
No.
Chcę budyniu.
Największym faux pas dzisiejszego dnia. Tak to się zrymowało, co? To jest to, że Maciej nie zjadł budyniu. Chyba że nie jedzie do domu za szybko, to jeszcze zdąży. No i tak wygląda, moi drodzy, szlak na Kościelec. Mam nadzieję, że ciutę tutaj rozwiałem, pokazałem materiał. Niech będzie pomocny, mam nadzieję. No i co? Dziękuję za uwagę i do następnego. Nigdy o to nie prosiłem, ale tym razem chciałem spróbować. Moi drodzy, łapka w górę i subskrypcja. Wszedłem ostatnio w statystyki i z niedowierzaniem widzę, że 75% oglądających moje filmy to osoby bez subskrypcji. Niesamowita, duża liczba Was ogląda mój kanał bez subskrypcji. Słuchajcie, mam taką prośbę. Dajcie tego suba. <laughs> Po prostu naciśnijcie ten guzik i to nic nie kosztuje. Jest to w jakiś sposób takie podziękowanie za to, że tworzę te filmy i na pewno w jakiś sposób mnie to docenia po prostu. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.